Przyjechałam do lumpeksu, w którym byłam już wiele razy, ale równie długo mnie w nim nie było. Chyba od tego czasu, z tego co słyszałam, jest tutaj strefa na wagę, odzieży na wagę, czego kiedyś nie było. Co się poza tym jeszcze zmieniło? Czy w ogóle taki jest, jak ja teraz domniemam? Sprawdźmy to razem. Tutaj można poczuć się jak bardziej w ekskluzywnym butiku niż jak w lumpie, <laughs> jako takim. Tak, wiecie, że się czuję teraz taka Cruella de Mondra. Co, mam dwa wziąć? Na to wychodzi.
To jest jeden z moich ulubionych sklepów. Co najciekawszego znalazłyście? To jest kilka par takich samych butów Valentino, które kosztują 400 zł.
Bały. No ja dostałam kiedyś, pierwsze wrażenie mam takie, jakby nic się nie zmieniło. W sensie tu jest super, to jest tak jak oni mają zresztą w opisie na Instagramie, to nie jest typowy lumpeks, czy jakoś tak jest tam napisane. I naprawdę, no to typowy lumpeks nie jest. Tutaj można poczuć się jak bardziej w ekskluzywnym butiku niż jak w lumpie, <laughs> jako takim. Przegląd zaczynam od sukienek. O, tutaj już ładną znalazłam, ale 36 to będzie dużo. Teraz w ogóle Andrzejki się zbliżają, nie no, w sumie to jeszcze półtora miesiąca ponad do Andrzejek, ale tak jakoś już mi się skojarzyło, żeby może jakąś kreację znaleźć. Tutaj pewnie by się to udało. Właśnie się zapytałam a propos tej wagi na kilogramy, co wam powiedziałam na początku i faktycznie była i to rzeczywiście wskazuje tyle, że dawno mnie tu nie było faktycznie. Przetestowali tutaj to i to się nie sprawdziło w tym lokalu, więc już nie ma, ale za to jest strefa rzeczy przecenionych, tak mocniej, mocniej przecenionych, to sobie tam potem pójdziemy. A propos to właśnie teraz też się dowiedziałam, że dotarły futra tutaj.
Tak. Tutaj mamy właśnie takie prawdziwe, bardziej te sztuczne.
<laughs> Właśnie rozmawiałyśmy na ten temat, że my tutaj nie jesteśmy za bardzo noszeniem tego, ale faktycznie to schodzi. Ale jest alternatywa, no bo mówię, że schodzi, no bo teraz faktycznie ja wam też już wiele razy wspominałam o tym, że teraz jesienią są bardzo modne znowu futra, ale jednak bardziej jestem za tym mimo wszystko nawet jak z lumpeksu, żeby wybierać te sztuczne. Oczywiście wszystko robimy w zgodzie z własnym sumieniem, jak do tego podchodzimy.
Sandra, powiedziałaś, że futra dobrze schodzą tutaj teraz w tym sezonie, więc to chyba też oznaka, że to jest modne, nie? Bo ty też o tym mówiłaś, Damaris.
Tak, właśnie to tutaj wspomniałam.
Tak, tak. Właśnie teraz jakby już sprzedaliśmy w sumie od piątku chyba 3 sztuki futer, więc naprawdę te futra schodzą.
A w jakich cenach są te futra?
No, za 300-200 zł mamy. Właśnie zależy wszystko jakby też od marki, czy to jest takie bardziej vintage'owe, czy też nie vintage'owe, czy one się kruszą, więc wszystko zależy właśnie od tego, jaki ona ma skład i jaką też markę
To kurczę.
A sztuczne?
dokładnie można powiedzieć.
Ile kosztują? Tyle samo?
Sztuczne nie, mamy o wiele tańsze, nawet możemy pokazać, że one są za 80 po
No nie.
O.
prostu, nie?
No i to jest w ogóle też na przykład fajne obydwa, bo mają też taki motyw zwierzęcy, a teraz nie dość, że futro plus jeszcze motyw zwierzęcy, to już jest totalnie trendowe kombo.
Tak. Tak, to prawda. I właśnie ta panterka i takie właśnie ala panterkowe mocno schodzą teraz, nie? Bo są właśnie takie w modzie, ludzie kupują wszystko, nawet pytają nam się, czy mamy jakieś inne rzeczy właśnie z panterką, jakieś spodnie, bluzki, więc naprawdę ludzie to kupują, tak.
Tak. Szał jest teraz na to.
Ale to przy okazji ja sobie przymierzę, bo ja przyznam, że nie mam żadnego. No, na to akurat nie będę patrzyła, choć przyznam, no to wygląda przepięknie, ale z drugiej strony jest to dla mnie też równie tak samo jak piękne, tak samo jak pięknie smutne, bo właściwie nie wiem, czy to można nazwać, że coś może być pięknie smutne, no ale jakby no dla mnie to jest w ogóle nie coś nie do przejścia, nawet w lumpeksie, bo oczywiście wiele można pomyśleć pod tym względem, że no to już jest w lumpeksie, to już jest z drugiej ręki, czyli teoretycznie nie wspieramy tego zabijania, ale z drugiej strony noszenie czegoś takiego na sobie to jest jakby ponad mnie. <laughs>
Tak. Też jestem akurat tego zdania, ale jednak ludzie mają różne preferencje, nie?
Tak, dlatego.
Więc naprawdę staramy się dostosować do jakby każdego, nie?
No oczywiście. No jasne, jasne, jasne.
Więc właśnie mamy te sztuczne i prawdziwe, ale no wiadomo, jak to bywa.
No wiadomo, wiadomo. Ale ja sobie przymierzę te. Tutaj jeżeli ktoś się przyczepi, że na przykład, nie wiem, poliester albo coś tam, no to ja powiem, że znowu z lumpeksu, więc znowu nie wspieramy produkcji poliestru, a szczerze mówiąc jednak tutaj jestem, no dobra, to już nie będziemy się zgłębiać, bo już powiedziałyśmy, co o tym myślimy, ale no tak jak mówię, dla każdego coś dobrego, a ja tymczasem przymierzę to, co tutaj wisi. Uuu, pani. O nie, krótkie rękawy, ale to pewnie to chyba jest taki krój.
Ale pasuje ci do butów.
Nie, ale to, wiecie, że się czuję, to jest taka Cruella de Mondra. <laughs> Od razu taki vibe. O ja. Kurde, fajny, tylko to jest taki rękaw 3/4, więc trochę mniej praktyczny, ale z drugiej strony tak jak dzisiaj, jeszcze nie jest jakoś super zimno. I nawet jak ta koszula wychodzi tutaj, to tak ładnie wygląda nawet. Ciekawie, nie? Tak nie spodziewałam się. Chociaż z praktycznego punktu widzenia wolałabym, żeby był długi, ale z drugiej strony jakby był jakiś duży golf czy sweter i miałby też takie właśnie fajne tutaj grube rękawki, to też by fajnie wyglądały. Nie no, ogólnie kolor. Naprawdę się, kurde, to podobne, to jest chyba za bardzo podobne do prawdziwego. Muszę sobie tutaj w głowie tutaj ułożyć, że nie, nie, to nie jest zwierzę. Nie no, mega klimat. Ale zobaczę sobie jeszcze drugie dla porównania. Ono ma chyba już długie rękawy. Patrzę jeszcze rozmiar, czy tu jest gdzieś podane. 40 jest. To może dzięki temu też będzie troszeczkę taki luźniejszy. O, ten ma... Uuu, ten jest taki ciemny. No ale tu już nie wygląda, no ale fajny, bo też jakby był gruby sweter pod spodem, to jest jeszcze przestrzeń na to, żeby wcisnąć w rękawy. Daniel, co ty myślisz o tym?
No ciekawe, ciekawe.
<laughs>
Do stylówki dzisiaj na pewno ci pasuje. To nie ja powinienem dać znać, co myślę, tylko wy tutaj.
Dotknij, dotknij. Wy <laughs> dajcie znać, co o tym myślicie. To jest zaczepione na takie zaczepy. Widzicie, tutaj się tak o robi. O, to nie do końca jest zaczepiane. Czyli musiałabym, tak, tak jest tylko. Czyli to jest taki vibe. Też fajne.
Zapnij się, zapnij się, bo zimno.
Nie, to tak bym chodziła. Tak bym chodziła. Jakbym przebiegała z samochodu do sklepu, to tak <laughs> jakby wiało. Nie no, kurczę, powiem wam, że ja nad tym się zastanowię.
Ile on kosztuje?
80 zł.
Mega cena, nie?
Nad tym się zastanowię, ale to jest tak mięciutkie, tak przyjemne. W ogóle to jest jakaś fajna marka, jak zobaczyłam, tak mi się wydaje. Zobaczcie, w ogóle stan tego jest idealny, to jest jak nowe. To jest jakiś kapsul, nie wiem. Your Ultimate Wardrobe Staples?
To może odłożymy to na razie, co?
Jakoś tak?
No odłóżmy, tak. Z ciekawości od razu zobaczymy kolejne, które tu są. Powiem wam tak, że taka zieleń też jak najbardziej, bo to jest taka butelkowa zieleń. Również sezonowo bardzo pasuje. Wow. Powiem tak, tu się trochę mniej czuję, jakby to było zwierzę, w sensie takie poczucie, no bo ten motyw tam jest taki zwierzęcy. No ale to od razu panterka, to nie wiadomo, to już trzeba sobie, to już tylko kwestia mojej psychiki, ale ten kolor też jest bombastyczny. W którym mi było lepiej, w tamtym czy w tym?
Obydwa super.
Obydwa super. Ten się Obydwa kupię.
Obydwa kupisz.
Ten się zapina do końca. Można tak zrobić. Kurde, ładny. Nie wiem, poczekajcie, ja sobie przyłożę dwa do siebie. Kurde, dwa są zupełnie inne, więc tutaj też ciężko w ogóle to porównać. W obydwóch mi chyba ładnie. Ten jest taki bardziej elegancki, taki na przykład do dzisiejszej stylizacji ten pasuje, a ten jest taki luźniejszy, taki... Ten kołnierzyk już jest zupełnie inny, tutaj była taka stójka. Co, mam dwa wziąć? Na to wychodzi. Dalej jesteśmy przy kurtkach. Chciałam wam pokazać, bo są super. W sensie takie zwykłe, proste, sportowe, pikowane kurtki, ale zobaczcie, na przykład coś takiego za 40 zł. Trochę za mała na mnie. To jest jakieś 34 pewnie w takim razie. Tak, XS.
Ja się witam już oficjalnie. Jestem już też przy mikrofonie.
<laughs>
Myślałem, że dzisiaj nie będę występował, ale jednak będę.
Ale jednak, bez ciebie się nie obejdzie.
Tak.
Jesteś bardzo ważny tutaj.
Dziękuję bardzo, mi miło za wszystkie komentarze w ogóle.
<laughs>
<laughs> Bardzo dziękuję.
Zobaczcie, swoją drogą świetna, tylko po prostu dla mniejszej kobiety niż ja. Piękna jest, taka dopasowana, ze złotym zamkiem też mi się bardzo podoba, bo ja uwielbiam wszystko, co ze złotym.
Fajna. Zobacz, Damaris, tak tu wszedłem zupełnie przez przypadek i tutaj poczułem się bardzo przyjemnie.
Jeju, ale wybór butu. Poczekaj, ja odwieszę tylko tą kurtkę. <laughs> A patrz, tutaj są kamizelki takie jak mama chciała, chociaż ja je ostatnio kupiłam, ale ja myślałam o czymś takim. O właśnie, o czymś takim myślałam. Tylko że to jest z kapturem. Trochę szkoda, ale może jednak nie. Ta fajna. Dobra, zaraz tu przejdziemy. Kurczę, ile fajnych rzeczy, ale jestem podekscytowana. Ta kosztuje 80 zł, też fajna, taki pudrowy róż. Myślałam, że to srebrna, a to pudrowy róż. Mega fajna kurtka. Kolejna, butelkowa, też fajna. Zieleń, też 80 zł. Ładna. Nie, ja się nie nadaję. Przymierzę, ale dla was to robię, nie dla siebie wcale. Nie wiem, co lepsze, czy tamte futra, czy ta kurtka. Wszystko mi się podoba. Jejku, jakie fajne rzeczy. Słuchajcie, przymierzyłam kolejną kurtkę, taką ramoneskę. Zobaczcie, ona jest w ogóle zrobiona jakby, wygląda jakby była zniszczona, a nie jest, jakby była taka stara, powiedzmy, taka vintage'owa. Znowu taki motyw wężowy, bym powiedziała. No, cała jest cool. Świetna po prostu. Po prostu co wyciągnę, co trafi w moje ręce, to bym najchętniej brała. A taka kamizelka. Super, ja uwielbiam takie rzeczy, po prostu, tylko wiecie, to jest akurat Zary rzecz. Nawet na kurtkę to założyć, albo po prostu na jakiś gruby sweter. To jest taka kamizelka, takie poncho, coś takiego. To się tutaj odpina, zapina na takie guziczki tylko. Mojej mamie mi się wydaje, to by się spodobało. To jest takie super też na przykład na spacer z psem. Pikowane, piękne to jest. I eleganckie, i sportowe zarazem. Też się mocno nad tym zastanawiam, ale zobaczcie jeszcze tutaj te kamizelki takie futerkowe, to oczywiście jest To nie jest zwierzątko, to też, ale też pokazuję i wam, i mamie jednocześnie, bo moja mama by była pewnie zachwycona. Ten jest w ogóle super. Ja potem mi powie, dlaczego mi nie wzięłaś? Dlaczego mi nie wzięłaś? Mówię, mama, jesteś w Poznaniu, proszę bardzo, proszę przyjechać. Zobacz sobie, ile tutaj cudownych kamizelek jest. Ta mi tutaj mocno też siadła. Bardzo mi się spodobała w sensie. Myślę, że byłaby na nią idealna. Pytanie, jak ona by się czuła w takim futerku. Oczywiście nieprawdziwym, ale yeah. Super to jest. Dobra, na razie odwieszam, zastanowię się nad tym. Co ty myślisz, mężu?
Dziwne. Czyli pasuje do ciebie.
Dziwne. Co?
Dziwne, czyli pasuje do ciebie.
Dziwne, czyli pasuje. Że mi to nawet do tego pasuje, tylko gdybym buty zmieniła, bo te buty są już za eleganckie, chociaż nawet mi pasuje. 40 zł to kosztuje. Tak w celu przekazania informacji, ile kosztuje.
Sandra właśnie nam przyniosła kawę i to jest jeden z moich ulubionych sklepów w ogóle w Polsce, bo co prawda co do ubrania tutaj nie są najtańsze, nie?
<laughs> Kaweczki. Nie były, a teraz to ciężko mi stwierdzić, bo dopiero przyszłam, wiesz, jak ten...
Zależy, ale nie wiem jak teraz, ale to kocham po prostu.
Ale to są takie rzeczy naprawdę...
To jest idealny sklep dla mężów.
To nie jest taki lumpek, to nie jest taki lumpeks, wiecie, jak na przykład ja chodzę i nie wiem, wychodzę z rzeczami za kilka, kilkanaście złotych, albo nawet tam powiedzmy 30, 40, no okej, na przykład tutaj też są takie tańsze, ale generalnie jeżeli chcecie zrobić takie zakupy najtańszym kosztem,
Dla mężów żon, które lubią. Tak?
W jakiej cenie jest taki?
to nie wiem, bo my tu nie pracujemy. <laughs>
A nie ma tam ceny?
No właśnie nie ma.
<laughs> Tutaj jest Sandra odpowie.
Tutaj, o, tu jest koleżanka. <laughs> Tak, w sumie pracujemy, nie, bo my pracujemy tutaj właśnie, tylko w sensie takim, że znaczeniu, że w tym miejscu dzisiaj, <laughs> a nie, że tutaj ogólnie.
No, tak wyglądamy. Tak u siebie jesteśmy. Właśnie to jest to, że czujemy się tak u siebie. Ale wiem, co chciałaś powiedzieć przed chwilą, że to nie jest takie miejsce, gdzie wchodzisz i na kilogramy bierzesz sobie cały wór za, nie wiem, 127,50.
I masz, wiecie, i macie, wiecie, i to też nie jest taki sklep, w którym dla takiej typowej lumpeksiary, że, znaczy, może nie każda, o, może inaczej, nie każda lumpeksiara tutaj będzie taka zadowolona pod tym względem, że masz tonę rzeczy, masz też mnóstwo niefajnych rzeczy, takich powiedzmy w cudzysłowie śmieci, ale wśród nich znajdujesz jakieś perełki, nie? Tylko tutaj macie tak, wiecie, tak bardziej ekskluzywnie, tak bardziej, no tutaj wchodzicie jak do normalnego butiku, a mimo wszystko to jest...
Ja się tutaj bardzo dobrze czuję i...
Ja też się tutaj bardzo dobrze czuję, więc ja uważam, że dla każdego coś dobrego.
Ale nie zapomnę, jak pierwszy raz tu byliśmy i zostaliśmy poczęstowani prosecco i ciastem.
Tak, to było super. W ogóle to było handmade ciasto, pamiętam, że tutaj. No ale tutaj jest dużo takich różnych fajnych wydarzeń organizowanych, które naprawdę są bardzo approved.
<laughs> Więc level, wasze zdrowie.
No i ja już tutaj robiłam zakupy z mamą, ja tu robiłam zakupy z babcią, z Justynką tu robiłam zakupy i przecież mnóstwo fajnych rzeczy znajdowaliśmy. Więc no, myślę, że warto zaglądać. Pierwszy raz znalazłam pieniążka w kieszeni w lumpeksie, w jakiejś rzeczy i to jest Elżbieta.
Elżbieta, no? Wielka Brytania.
Wow! Zapytam, czy mogę sobie go wziąć na pamiątkę, bo to jest niesamowite, serio. A przymierzyłam właśnie tą kamizelkę, o której pomyślałam pod kątem mamy. Zresztą na mnie też chyba fajnie wygląda, bo ona ogólnie jest super. No w sumie nie wiem, mogę jej zrobić zdjęcie i zapytać, czy chce. Taką futerkową kamizelkę. Ładnie jest, nawet mi do tego znowu pasuje.
Sandra właśnie nam tu mówi, że często się takie znaleziska pojawiają.
Ja mówię, zapytałam cię, czy mogę sobie na pamiątkę zabrać, bo tu królowa Elżbieta jest.
Tak. Tak, właśnie często znajdujemy takich, nie wiem, w portfelach, właśnie takich kurtkach, w ogóle w futrach, takie drobne, albo nawet czasem znalazłyśmy jakąś wizytówkę kogoś.
Ale mega to jest.
Nie wiem.
Dzwoniłyście?
Nie, <laughs> niestety nie.
<laughs>
Trzeba było. Nie no, ale super.
Mogłyśmy zadzwonić, no.
W sumie tak, ciekawe, ale fajnie, ale nie no.
A co najciekawszego znalazłyście? Było jakieś na przykład, nie wiem...
Najciekawszego? No chyba właśnie takie te drobne mi się wydaje, bo raz nas były takie chyba 10 monet właśnie i każda jakby w innym stylu właśnie była.
Bo...
Taka bardziej, nie wiem, z 1963 rok chyba był, 1990 chyba też trzeci, że właśnie takie jakby odskocznie były strasznie tych monet, nie?
Wow.
I głównie właśnie angielskie były.
Wow. To jest 2014? Patrz, 2014.
Może tak być, no.
A, 14, mamy 24, myślałam, że mamy 14.
Świeże.
<laughs> Chciałam powiedzieć, że ten rok, ale to chyba nie jest.
A to musi być ciekawe, że tak faktycznie ludzie mogą zostawiać rzeczy w kieszeniach, nie?
No. W sumie tak.
Tak, bo często właśnie no te angielskie rzeczy jakby takie, nie wiem, ludzie po prostu oddają, kupują, w sensie no
No.
Raz założą, włożą 100 funtów do kieszeni, zostawią w szafie, tak?
kupują i oddają, tak. No pójdą na jedne zakupy, gdzieś włożą drobne i zapominają potem o nich, nie?
No. Nie, ciekawe.
A w Wielkiej Brytanii chyba jest tak, że te worki się wystawia przed dom i zbierają, nie?
Też chyba, no. W wielu krajach chyba tak się, jest w Niemczech też, no w różnych krajach. Ale super, dobra, to ja wkładam to do swojego płaszczyka. <laughs> Na szczęście, tak. To jest kolejna genialna rzecz. Ja w ogóle jakiś czas temu znalazłam takie fajne dwie kamizelki, tylko one miały uszkodzone niestety zamki. Wtedy ich nie wzięłam i powiedziałam, że mam taką misję, żeby sobie znaleźć właśnie tego typu kamizelki. Tamte miały taki troszeczkę inny krój, taki wyjątkowy. To jest taka normalnie bardziej zwykła kamizelka. Też jest...
Ta jest super, mega mi się podoba.
Tak?
No. Bo jest podobna do mojej kurtki Helly Hansen.
A, faktycznie, no.
Helly Hansen.
To jest jakiś Dunnes, to mi się kojarzy z jakąś
I ona jest taka sama, tylko że nie ma ręka... A to nie, myślałem, że to jest twój rękaw.
Skandynawią czy coś.
Nie ma rękawów, więc fajna.
No tak, to jest kamizelka. Rozmiar 36-38, ale ona jest taka mega szeroka, duża.
Na sweter.
Ten sweter, no.
Ale się wyrobiłem, co?
Daniel. Naprawdę nie poznaję męża.
Ale jestem tak dumny, że ostatnio sobie kupiłem te spodnie. Zobaczcie, to są spodnie, które właśnie kupiłem w Poznaniu Premium, w second handzie.
Tak.
I sam je znalazłem i jestem po prostu fanem.
Sam je znalazł, to jest najlepsze w tym wszystkim. <laughs> Jest taki dumny z siebie, chodzi taki dumny.
Wszystkim mówię, nie?
Tak!
Każdemu opowiadam, że sam znalazłem dwie pary spodni.
W lumpeksie, jej!
Ta koszula też jest z lumpeksu.
Tak, ta koszula też jest z lumpeksu, a swoją drogą, jak o tym powiedziałeś, to zwróciłam na ciebie uwagę, że nie masz guziczków zapiętych. Często ci o tym mówię, że jak prasujesz kołnierzyk, to zapominasz, <laughs> żeby...
Etapami. Najpierw nie prasowałem kołnierzyków, teraz zacząłem. Teraz...
Więc jak masz tam guziczki, to je zapinaj. A swoją drogą, mega fajna jest też ta koszula, skąd ty ją masz? A, Zara.
Zara, no. Zara z lumpeksu. Fajna.
Super, świetna. A to, no nie wiem, już, że ja to zaraz sobie w sklepie wezmę.
Ile to kosztuje?
40 zł. Na razie odkładam i jeszcze tylko wezmę, wiecie co? Bo tutaj też zobaczyłam, ale nie, one są krótkie. Bo widzę, że są jeszcze czerwone. Czerwone też są cool teraz, ale w związku z tym, że są krótkie, to ja nie będę na nie patrzeć, zwracać uwagi. I wiecie co zrobię? Pójdę na buty.
Najbardziej w oko wpadły mi tutaj te cudeńka. Tylko że one są duże, w sensie one są nie na mnie, ale piękne. Zobaczcie, to są takie... Mam w sumie bardzo podobne, tylko całe czarne. To jest Asos, no, nówka sztuka swoją drogą. Piękne, no ale nie na mnie. O, moje buty, mam takie same. Stradivarius to jest, tylko to też są duże, 41, 50 zł.
Ile kosztują?
Nie wiem, ile ja dałam, nie pamiętam.
A co myślisz o tej strefie tutaj, Valentino?
To znaczy, co myślę?
Patrz, masz tutaj kilka...
Już tylko sobie jeszcze zobaczę, to też mi się spodobały.
To jest kilka par takich samych butów Valentino, które kosztują 400 zł.
No ja dostałam kiedyś takie w prezencie tutaj, no.
To tu faktycznie. Tak, no.
Więc serdecznie dziękuję mamie.
I tutaj 400 zł kosztują takie buty.
A. No myślę, że to jest i tak taniej dużo niż normalny, no bo to kilka tysięcy chyba takie kosztują, nie? To po prostu są takie vintage.
A ty co z tymi butami? Nie nosisz ich, to są szpilki?
Tak, to są szpilki piękne, takie beżowe.
Musisz je założyć do następnego odcinka.
No, bo one są takie na okazję bardziej. Musiałabym się tak ładnie ubrać. Chociaż dzisiaj też mam w sumie wyższe buty.
A ubierz się kiedyś do lumpeksu tak, wiesz, szpilkę.
Te już mi się podobają, ale też nie na mnie ładne, nowe. Jak mam się ubrać w szpilkach do lumpeksów? Bo ja nie chodzę w szpilkach, zacznijmy od tego. Z dwóch powodów. Pierwszym powodem to było złamanie stopy chyba z 2 lata temu, 3 lata temu. Od tamtego czasu przestałam. A teraz zresztą niedawno mnie koń kopnął, to było z 2 miesiące temu. I powiem wam, że pierwszy raz mam też obcasy, swoją drogą oczywiście z lumpeksu na nogach. Założyłam je do skarpetki, patrzcie to, jaki styl. <laughs> Tak będę chodzić. I czuję tą kostkę kopniętą przez konia, więc mam je chwilę na sobie, bo tylko tyle, co my tutaj jesteśmy, a czuję już, więc no niestety nie mogę chodzić w takich butach. Podeszłam tutaj do biżuterii, żeby tak z ciekawości spojrzeć, zobaczyć, co tu jest. I tak pomyślałam, patrząc na to, ale fajnie by było, jakbym tutaj węża znalazła. Spojrzałam dalej tu i patrzcie. Wąż. Jestem totalnie w szoku, jak to działa. Jeszcze do tego wszystkiego jest dobry na mnie, ale piękny. Tylko różnica jest w kolorze złota, bo on jest taki, mój jest taki bardziej złoty, taki pierścionek, w sensie obrączka, wszystkie inne pierścionki. A ten jest taki bardziej, bym powiedziała, w różowe złoto wpadający, w sensie ten odcień, nie? Zdejmę, zdejmę. I nie wiem, czy by mi pasował, a zobaczę na ten palec jeszcze. No jest taki jaśniejszy, nie? Na ten jest taki, o, zdejmij Damaris go. Na ten było lepiej, ale on się odznacza faktycznie, dlatego, no niestety, kolor mi średnio siedzi, ale to jest niesamowite, jak działa, słuchajcie, prawo przyciągania, energia, wszystko, co sobie pomyślimy, jesteśmy w stanie sobie urzeczywistnić.
Teraz jesteś na wyprzedaży, tak?
Tak, dotarłam do tej wyprzedażowej strefy i tutaj właśnie już chciałam powiedzieć, że mam takie poczucie, jakby zaczyna takie prawdziwe lumpowanie. <laughs> Zupełnie inaczej jest. W sensie nic się niby nie zmieniło, chyba tylko tu się zmienia zawsze, ale na przykład z ciekawostek, no nie wiem, pierwsza rzecz, którą wzięłam, to jest taki Crop top sportowy z long sleeve'owy. Kosztował 40 zł, kosztuje 20 zł, czyli 50% taniej. No i to jest już tak podobnie trochę jakbyśmy na wagę kupili, tak jakby cena za kilogram wynosiła, nie wiem, 50-60 zł, bo to taką ma wagę, że już trochę jestem w stanie to, wiecie, oceniać, nie? Tyle byśmy wtedy zapłacili za coś takiego. Więc no, jest okej, bardzo okej.
A jak to jest z cenami w ogóle? To jest zawsze ta sama cena?
Nie, to znaczy?
No nie wiem. Wszystko jest wycenione, nie?
Wszystko jest wycenione, no. Nie wiem, chyba, nie wiem. Ciężko mi tutaj odpowiedzieć na to pytanie. Które zdałeś na przykład, no nie wiem, takie leginsy jakieś takie, rozmiar L. Kosztowały dwie dyszki, dzisiaj dyszkę. Znaczy nie dzisiaj, no teraz w sensie. Fajne swoją drogą.
A ja was zabiorę na takie, nie wiem jak to nazwać, taki kącik, gdzie są różne rzeczy. Mnóstwo jakichś pierdół, ale przed chwilą pani wychodziła z jakimś takim dużym wieszakiem, więc to też jest fajne, że można sobie tutaj coś takiego znaleźć, kupić. Jak tam? Coś ciekawego?
Ach, przepięknie, no bardzo.
O, widzę, że coś tam masz, pokaż.
Mam tak.
Na pewno nie masz jednej rzeczy.
Taką sukienkę mam.
Koszyka nie masz.
A, no tak.
No to chyba nie ma.
Nie wiem. Właściwie to tak zawsze wchodzę i wieszam, że nawet nie wiem, czy jest koszyk. <laughs> Dobra. Taką sukienkę, to jest Nasty Gal, więc to mnie bardzo skusiło. A propos Sofii i Girl Boss. Tutaj mam... Czekajcie, bo to leci. Tutaj mam golf i pomyślałam o nim w kontekście mojej mamy, więc zaraz jej wyślę zdjęcie i zapytam się, czy chce. I jeszcze mam taką sukienkę. Oj, to nie jest, to jest kombinezon, tylko to jest SK, a nie przyłożyłam jeszcze tego do siebie. A myślę, że będzie dobre. I to jest piękne. Ciekawe, czy będzie na mnie ładnie wyglądało. Kosztowało 100 zł, a dzięki temu, że jesteśmy ze strefie minus 50, to kosztuje 50 zł, bo minus 50%. A jest naprawdę wyjątkowe. Jeżeli to by ładnie leżało, to na wieszaku wygląda przepięknie. Zobaczymy, jak będzie na mnie. Przy okazji od razu, jak już tutaj jestem.
Ja już tutaj pokazywałem co nieco, ale nic ciekawego nie znalazłem poza tym stolikiem. Nawet myślałem, żeby taki stolik nocny, ale dwa musiałyby być.
Taki do pracy, albo, a nie, nie. No.
No i ten nie ma żadnej szuflady ani nic za Sicilii, u nas wszystko zrzuca już.
Nie.
Już jest na tym etapie dorastania, że zrzuca po prostu wszystko, co się da.
Nie, to takiego nie... Nie możemy już takiego mieć przy niej niestety. Tej sukienki nie miałam w planach przymierzać, ale z racji tego, że spadła mi z wieszaka dwukrotnie, to stwierdziłam, że to jest mój znak, żeby ją przymierzyć.
A nie jest za duża?
No, może być za duża, ale zobaczymy, bo kto wie, może przeznaczenie. Weźmy to wszystko już. Przejrzałam tam nie wszystko, ale wydaje mi się, że jest wystarczająco, bo też już dużo rzeczy odłożyłam. Jest mnóstwo super rzeczy i fajna jest ta strefa. To jest bardzo, wydaje mi się, ciekawy pomysł i dobre rozwiązanie. Tutaj, a tymczasem my przejdziemy do przymierzalni. Masz telefon? Bo jeszcze chcę wysłać mamie zdjęcie, czy chce ten golfik.
A tamtą kamizelkę chcę.
Tak? Dobra. No niestety za duża. Tu jeszcze jako tako by mogła być, bo jest ładnie skrojona, więc mimo że jest luźna, to spoko leży, ale tu jest za duża. Ramiona mi spadają, tu jest za dużo luzu, więc w sumie to szkoda, bo ładna, ale Taka sama sytuacja. Tutaj sobie ramionczko podciągnęłam nawet na maksa, bo myślałam, że może to coś da. Drugie jest opuszczone, więc tutaj na to nie patrzymy, ale tak, no tutaj zobaczcie, mega dużo luzu. Nawet jakbym sobie tak ścisnęła, no to nic to nie da, no bo wiadomo, to jest po prostu za duże, ale chciałam wam pokazać, bo jest przepiękne, przepiękne.
Ile kosztuje?
50 zł teraz, bo jest minus 50%, nawet to jest stówka. No, szkoda, cudo. No to jednak nie przeznaczenie, <laughs> bo jest dużo za duże, ale pokazuję wam się znowu, bo znowu przepiękna rzecz, piękna sukienka, super długość, pięknie skrojona, te bufiaste rękawki, to jest poezja, przyznajcie, jest to coś dla innej kobiety przepięknego. Mama zdecydowała się na ten golf, także dwie rzeczy dla mamy. Fajnie.
Czyli ty nic nie bierzesz, ewentualnie te futra.
Nie no, ja biorę te futra, tam zaraz wybierzemy.
Sztuczne futra.
No oczywiście, że sztuczne. Te dwie rzeczy biorę dla mamy. A, czy się nad tym zastanawiam? Nad tym się zastanawiam, brać dwa? W ogóle dwa są duże, bo ten kosztuje 40, ten jest rozmiar 42, a ten chyba 40. Jeszcze sobie sprawdzę dla pewności. Tak, czyli dwa takie bardziej luźniejsze, oversize'owe, ale w obydwu byłoby ładnie, więc mężu, będę musiała tak bardziej elegancko chodzić, jak dzisiaj na przykład. <laughs>
Nie wiem. Dwa są fajne. Bardziej myślę, gdzie ty to zmieścisz.
Ja też pod tym względem myślę, nie tylko czy mi się dwa podobają. Dobra, ostatni raz przymierzę, dobra? Robimy głosowanie, czy jeden, czy drugi, czy dwa. No do tych spodni to mi wszystko pasuje dzisiaj. <laughs>
Może Sandra wybierze, <laughs> który...
Do tej...
Pomóż nam.
To dzisiaj ogólnie w tym ładnie też wyglądasz, ale wydaje mi się, że chyba bardziej tamten, no.
Tamten. No ten na pewno się bardziej rzuca w oczy, w ogóle bardziej wygląda na prawdziwy niż tamten. Co nie wiem, czy to jest plus, czy minus.
No na pewno jest bardziej taki spektakularny, że tak powiem.
Spektakularny, nie? Chyba ten, co? Podjęliśmy decyzję za ten.
A ty, Sandra, za którym byłaś?
Za tym też.
A, no to bierzemy ten.
3-0. <laughs> Fajne to jest, bo to jest też takie, że nawet na zimową kurtkę, jak ja jestem taki zmarzluch i czasami nawet by pasowało do czegoś, co nie tylko tak jak teraz, że jest taki okres przejściowy. Jednego dnia jest super zimno, drugiego super ciepło, żeby nie przewiało, wiecie, ale to mi się bardzo podobało, to jest uniwersalne. No i kto wie, może też się mamie spodoba, to podzielę się z nią najwyżej, zobaczymy. <laughs> No chyba wezmę, bo też fajne. Tutaj jeszcze ładne dodatki. Uuu. A to jest taka, czekajcie, czekajcie, to się chyba taka opasko-gumka? Taka kiteczka tutaj. I że właśnie to jest to, że jak się po prostu... Te sklepy są takie ogromne, że żeby przejrzeć naprawdę wszystko. Dla mnie najgorsze jest to, że ktoś mówi, że nie można nic znaleźć w lumpeksach. Mówię, jak tyle rzeczy jest w lumpeksach? Jak można powiedzieć, że na przykład ta opaska też super, też mi się podoba na głowę. Zobaczcie, tak jak jest teraz właśnie. O, także wieje, o. Ale fajnie, swoją drogą. Ej! <laughs> Fajne to. Troszeczkę bym wygoliła, ale to jest idealne, bo zakrywa czoło, zakrywa uszy. I teraz wiecie, nie mam takiej pełnej czapki, więc jeszcze, bo jeszcze jest na to za ciepło absolutnie. Ale są dni chłodne, są dni wietrzne. Jak na przykład ostatnio szłam sobie na pilates. O, mam półtora, nie, kilometr mam w sumie na pilates z domu. Jak sobie tak szłam i wiało, to miałam kaptur co prawda na głowie, ale stwierdziłam, że idealnym rozwiązaniem na to byłaby taka opaska. I I jest. Wziąć? Chyba wziąć. Przy okazji zapraszam Was też na moją stronę www.damarispospiech.pl, gdzie nabyć możecie transformacyjny planer sukcesu. To jest planer dla kobiet, które chcą urzeczywistnić swoje marzenia, które chcą osiągać więcej, które chcą realizować swoje cele, spełniać swoje marzenia w szybszym czasie, szybciej, bo pamiętajcie, że marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. To jest właśnie to, co ja cały czas robię, to o czym mówię, to co cały czas pokazuję, więc zapraszam Was serdecznie na stronę, gdzie znajdziecie planer i zresztą wiele więcej. Czas na podsumowanie, czyli jesteśmy przy kasie. Wszystkie rzeczy, które biorę, tutaj mam. Dwie rzeczy są dla mamy i trzy rzeczy są dla mnie, bo jeszcze na koniec wzięłam tą opaskę. Ale kurczę, że ja będę w takim czymś... To jest takie mięciutkie. Ja wiesz, ja nawet sprawdziłam specjalnie skład, czy tam czasem nie, to nie jest prawdziwe, bo to jest takie, że aż mam takie ciary trochę na zasadzie, że czy to na pewno nie jest prawdziwe, ale nie, nie jest.
Nie, nie jest właśnie.
No, <laughs> sprawdziłam, potwierdzone info. To też mamy, też sprawdzałam tą kamizelkę, zresztą ona jest taka fajna, że chyba będę od mamy pożyczać. A mama pewnie ode mnie tą pikowaną. Mówię do Sandry, zaraz zamykasz, patrzę na zegarek, a ona mówi, no tak, zaraz zamykamy. Ja patrzę na zegarek, 18:01. To jest naprawdę teraz pod względem kultury i podejścia do klienta coś niesamowitego, bo patrzcie, jeszcze są na sklepie ludzie. Oczywiście wszyscy już idą do kasy, kulturalnie, wiadomo, cenimy swój czas jak najbardziej, ale wiesz, w wielu lokalach jest tak, że pół godziny przed zamknięciem jest już wyłączona muzyka, panie w międzyczasie odkurzają, wiadomo, sprzątają, czyli generalnie punkt 18 już opuszczają jakby sprzedawcy już nawet lokal, do tego stopnia, że jak na przykład czasami za 3, za 5 jeszcze, nie wiem, ostatnią rzecz przymierzałam w lumpeksie, to już była zwracana uwaga.
Faktycznie. No. Nawet nagrywaliśmy jakiś czas temu, nie? I nagrywaliśmy ujęcie, a pani do nas tak wchodzi centralnie i że zamykam.
Znaczy nigdy, teraz akurat faktycznie tak trochę przeciągam cię, jeszcze tutaj mówię o tym. To jest, można powiedzieć, nie w porządku, bo jak to się mówi, cenimy swój czas, ale to jako anegdotkę też biorę to pod uwagę, że przede wszystkim takie podejście ludzkie, nie?
No to jest jakość obsługi klienta, która tutaj jest na najwyższym poziomie.
To jest jakość obsługi klienta. No, naprawdę.
Tak, no my właśnie zawsze czekamy do tego ostatniego klienta, nigdy jakby ich nie... No staramy się ich nie wypraszać po prostu, nie?
No tak, no wiadomo, że jakby było 15 po i jeszcze jak ktoś jeszcze by tam, nie wiem, się oglądał, no to wiadomo, to też trzeba mieć taką kulturę w stosunku do siebie, ale jednak, no faktycznie, aż się...
A w niektórych sklepach już jest tak, że na przykład 20 minut przed wyłączają muzykę i potem co 3 minuty pani krzyczy, że...
Nawet pół godziny przed, to już przed chwilą powiedziałam. Zaraz zamykamy, zaraz zamykamy.
W marketach zazwyczaj tak właśnie jest, zauważyłam, tak.
A to też, no to tak, to tak.
Ale nie, no my mówię, czekamy zawsze do ostatniego klienta, więc na spokojnie, nawet jakbyś, nie wiem, siedziała do 18:30 i tak cię nie wyprosimy.
Ja też pracowałam jakby po tej stronie, też pracowałam w obsłudze klienta, też pracowałam w sklepach odzieżowych, więc rozumiem i jedną, i drugą stronę, jak najbardziej jestem się w stanie i tu, i tu postawić w tej sytuacji, ale też nigdy nie wyprosiłam klienta, bo jednak wiem, że to ma znaczenie.
I za wszystko wyszło 100 zł w sumie.
Dziękuję bardzo, naprawdę, bardzo dziękuję.
<laughs> Obserwujesz na Instagramie? Bo jest rabat, 5%.
A oczywiście, że obserwuję. Zawsze mam takie uczucie, jak jestem w tego typu miejscach, żeby im się jak najbardziej powodziło. Mam taką misję, że chcę tak Z całego serca, żeby po prostu tutaj ten interes szedł jak najlepiej, by w ogóle takich miejsc powstawało jak najwięcej i żeby im się po prostu powodziło, bo to jest dla mnie bardzo wzruszające, że możemy tak się poczuć, wiecie, tak naprawdę dobrze, w sensie w takim, jakbym była w normalnym butiku z rzeczami używanymi, w sensie nowymi, a mimo wszystko to jest bardziej zgodne z planetą, <laughs> bo jednak jest to zrównoważona moda. Ja wam dziękuję serdecznie za rabat. Zapłaciłam 100 zł, zapłaciłabym praktycznie dwa razy tyle, także jest mi bardzo miło, ciepło na serduszku się robi. No i co, na koniec zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie, do wspierania tego typu miejsc, do wspierania mojej działalności, byście były na bieżąco z kolejnymi treściami. Zapraszam Was przy okazji jeszcze raz na moją stronę internetową. Po prostu subskrybujcie Dobre Wibracje, by niosła się dobra energia, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego. Dziękuję. Tak jeszcze bonusowo anegdotka na koniec, bo właśnie wyszliśmy. Ja jeszcze nagrywałam zakończenie, dlatego lokal był trochę dłużej otwarty. Poza tym nie wyszłam ostatnia, ale to, co powiedziałam przy kasie, oczywiście, że wspaniałym jest, jak szanujemy klienta i nie wypraszamy go z lokalu, kiedy wybije na przykład godzina zamknięcia, ale szanujmy siebie nawzajem i również te osoby, które pracują w takich miejscach. I jeżeli jest na zegarku 18, aktualnie 12, przed chwilą dziewczynom, które wchodziły do sklepu, powiedziałam, że no lokal jest otwarty do 18, więc już lepiej by było, jakby nie wchodziły. No a one stwierdziły, skoro są otwarte drzwi, to one idą na zakupy, a tam Sandra jeszcze jednak pracuje, jest sobota, 18, prawie 15, więc zawsze bierzmy pod uwagę siebie nawzajem, jakby byśmy się czuli w danej sytuacji, gdybyśmy my pracowały w takim sklepie, a klient 15 minut po zamknięciu, przez to, że są drzwi otwarte, jeszcze by to jakby nie szanował naszego czasu i wchodził mimo wszystko, więc tutaj skrajności wiadomo nigdy nie jest dobrze pod tym względem. Bierzmy siebie wzajemnie pod uwagę. Bo wielka wyprzedaż w wielkim, w ogromnym wręcz lumpeksie, bo przyjechałam dzisiaj do pierwsze wrażenie po wejściu, mówię, ojejku, ile ludzi, taka kolejka. 3,99 do 14,99 chyba.